O tak, pani babciu, mashallah. Nie, co jest, czemu ona nas nie kocha? Ała, nie! Kochani, ale w dzisiejszym filmie będziemy podbijać babki serce. Na razie nas nienawidzi, ale czy będzie nas nienawidzić potem? Nie sądzę. Musimy zrobić coś dla niej dobrego. Myślę, że przemeblowanie będzie czymś dobrym. Ta jest stara doniczka, o papa, o kocico. Babka! O nie, to jest, przewróciła się, nie! Ko, babko, nie jest wszystko z tą w porządku, nie, twoje zęby, tylko nie to! Zęby wchodzą tu, no. Trzeba dostroić. Co nasze radio babka od dzisiaj zagra?
Wejdę, wyjdę, wejdę.
Jakie wyjdę, jakie wejdę? Dobra, ale babka przecież nie żyje! Babka nie żyje, co my zrobimy? O, i co, dalej jest wściekła? Przecież ci pomogliśmy, nie? O, dobra, w ostatniej chwili słyszałem, jak jest patelnia dla mną. To nie był dobry pomysł, to nie był dobry pomysł. Babki się nie podoba chyba to, że zrobiliśmy jej małe przemeblowanie. O nie, jest dalej na mnie zła, przepraszam, babko. Ale babka, ale ty masz... Musimy wymyślić jakiś prezent dla babki przeprosinowy, prawda? O, balonik, pu. Prezent, jaki mogłaby chcieć dostać babka, to rybki! A wy, widzowie, jeśli lubicie rybki, to zostawcie suba, bo na 200 koła będzie rozdawany headset VR-owy. Uhu! To rano wstaje, rybkę od kota dostaje. Patrz, karmię rybki! Z kim mnie zdradzasz? Próbujesz mi złamać serce? O nie, musimy się bardziej postarać. Dawaj ty do ryby, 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 ryby. Przychodzi, przychodzi, przychodzi. Nemo, Nemo!
Nie, zostaw mnie, ty stary.
Co ty do mnie gadasz?
Nemo, nie, kurwa.
Dobra, mamy syna! O!
Nie, ty stara kur...
Co ty mówisz do mnie? Przemeblowanie B, rybkę zjedz! Podnieś mnie w górę ręce! No, no weź, no weź mi! Ała, ała, co mnie bijesz? Ała! Patrz, i taka dobra dla babki! O, Masia, jam, niam, niam! Co, nie smakuje ci dalej? Jedz tą rybę, no jedz tą rybę! O, zadokujemy, jak się obudzi, to dostanie w miłą niespodziankę, prawda?
Nie robię tego, błagam. Mam trójkę dzieci.
Zamknij się! Idealny prezent, co nie? O nie! Ona tutaj idzie na mnie! Jest wściekła! O, w ostatniej chwili! I co, Nemo? No masz Nemo! No weź sobie Nemo! Nie działa! O, w ostatniej chwili mi zaatakowała patelnią! Musimy zdołać jakoś przed nią uciec! Dobra, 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 dobra! No weź, babko, no daj nam jeszcze szansę, proszę! To Nemo zadziała, prawda? Nie, o! Nemo nie zadziałało, więc muszę użyć środków ostatecznych. <laughs> Tak, albo nas będziesz kochać, albo czeka cię... Stal galwanizowana? To lubię. Czeka cię randka z babką! Zrobimy idealny obiad i dzięki temu nas pokocha, prawda? Winko jest, okej, zastawa. Nie potrzebuję tych drugich, tutaj ma już tylko na dwie osoby przecież. Inne osoby to dopiero w planach będą. No nie przeszkadzaj mi, idź tam, bo niespodziankę zepsujesz. Znaczy się, uspokójmy się, nasze zmysły muszą pozostać trzeźwe.
No przepraszam, no nie, nie denerwuj się. Przecież ogarniemy to, kochana. No, o, nie, ała! Idealnie przygotowana na Big Reveal. Uuu. Okej, dwa, butelka wina. Przydałaby się jakaś świeczka albo... O, babka będzie miała złoty puchar na wino, a nie jakąś szklankę. Idealna kolacja z babką. Nie, weź to, weź to. Tego nie potrzebuję, tego też nie. No co to ma być? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie no, możesz nie podglądać mnie wreszcie. O, tęskniłam, Whiskas. Go, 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 go. Ten sam żart powiedziany milion razy jest śmieszny, ale babka, jaki ty masz wielki puchar bogów, ale będzie z tego... O, spadło. Szklanki Ikea. Puh, teraz mamy potężny puchar bogów. O, papa, to dla babki. A po takiej ilości to myślę, że babka będzie łatwa. Do dawania mi dużej ilości przytulasów oczywiście. Idealne danie, tak. Poproszę czekoladę. O, same dobroci. No rybkę może inną trzeba, więc damy babce... O, Ryszarda! Ryszardzik! Cyk, pyk. Mamy Ryszarda! I dla babki oczywiście danie specjalne. Babuszko! Babka coś ogląda? Może zrobimy jakieś wspólne aktywności. Na przykład właśnie obejrzymy telewizornię. I o, babka zostawia jeszcze swoje zęby. I oglądamy telewizornię. Let's go! Koteczki, co nie? Idź usiądź na fotel. O, bo babka! O, znaczy babka, znaczy nie, ała! Duszę się! Widzowie, tracę tlen, tracę tlen! Dajcie mi tlenu! No, zęby! Nie! Muszę się jakoś uwolnić! Muszę się jakoś uwolnić! O! Babka, tylko nie to! Nie, nie, nie! Jestem potworem! Babka mnie znienawidzi! Nie, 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 ona idzie na mnie wściekła! I co teraz? Co teraz? Jestem babka ninja! Idę szybko, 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 szybko! O nie, o, w ostatniej chwili! I pół! Au! To nie wypaliło! Babka dalej za nami nie przepada, a co dopiero nas pokochała! Musimy dać jej nasze popisowe danie! Jak babce damy wino, to szybko nie wstanie! O, idealnie! Butelka! Nie! Tylko nie to! Nie! Szybko! Muszę uciekać przed nią! Straciliśmy butelkę, zostało nam tylko nasze danie! Co my teraz robimy? Gdzie pucharek 6? Tam babka ma co jeść? A nie! Złamaliśmy jej nogę! Dobra, przygotować danie, ryba, nie, ryba, nie przypadało za bardzo za rybą, ale może będzie przypadać za tym. Okej, nie, nie, nie bądź na mnie wściekła, no przecież chcieliśmy dobrze. Dałam ci tylko medal, no nie bij mnie, nie zabijaj! Piąte nie zabijaj! O, a jednak babka poszła za głosem serca i wybrała kochanego Jezuska. Nasze popisowe danie! Babka zje zaraz kubkę na śniadanie. Om, niom, niom, zjem to sam! O nie, no co ty robisz? Nie! O nie, babka umarła! Zatruliśmy babkę! Halo, babko, babko, mów do mnie, mów do mnie! A żeby zdobyć mój spadek musisz... Ble! Nie!
Cześć, babciu! Jak się cieszę, że ty żyjesz! O nie! Szybko ucieczka, szybko ucieczka! Ona jest wściekła na nas za to, że ją nakarmiliśmy jakimś bagnem. Myślałem, że to czekolada, przysięgam! Babka, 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 babka! Nie, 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 nie! Trafiłem. Skoro to nie była czekolada, to musimy ugotować nasze danie popisowe. Ratatouille chyba to jakoś robił, co nie? Dawaj no, wykieruję cię za włosy, no! Mayday, mayday! Potrzebuję tak, nóż, stal galwanizowana, check. Teraz to stawiam, cyk, pyk, patelnia to i na tor, stawiam tutaj, idealnie. Głowy nie myłam od tygodnia. Jalla, odpalamy pełny gaz. Otwieram lodówkę, wchodzę, cyk, pyk, widzę mój idealny kurczak. Kurczaken, machen, smaken, om, nom, nom, nom. Surowe! Ty rzeczywiście wrzut na patelnię będzie dobrym pomysłem. I pół! Nie! Przygotujemy nóż i wtedy może babcy zasmakuje kurczak. Ej, czy to już jest idealny? Wyciągniemy jeden na próbę, jakby był troszeczkę ciemniejszy. Ten jest troszeczkę ciemniejszy niż tamten. O nie! Śląsk Edition! To też babka spróbuje oczywiście. Magda Gessler! Pum! I o, pa, pa, i... O, kurczaczek! O, kurczaczek! Zostały tylko 3 kawałki kurczaka! Dobra, babka jest na telewizorni. Idealnie. Kolejne danie wjeżdża. Gotowana. Troszkę aromatu. O, papa, jalla, jalla. Nutka róży. Twoje serce będzie moje, kiedy spróbujesz tych smakowitości. Uwaga i... O, o, o. Co? Nie, ona gardzi kurczakiem też! Nie ma szans! No przecież to jest niemożliwe! Co jest? Babka, babka, nie, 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 nie. Czyli babka może jest wegetarianinanką? Ty wybredła lafiryndo, znaczy się serce moje, duszo moja, nie ma takich jak my we dwoje. No wybacz mi! O, zadziałało. Dobra, spróbujemy w takim razie jakiś warzyw. Może babka, o! Może może O, za pierwszym razem. Może babce zasmakują, ale to nie wygląda jakoś zjadliwie. Czy ja pomidor? O, kawałek pomidora. Dobra babka, musisz przeżyć po tym przecież, prawda? No nie ma szans, że nie. I teraz babka zjedz pomidorka. Jest taki dobry i smakowy. Let's go! Udało się! Ale teraz przydałoby się coś zrobić dalej na randce. Jest neutralna, ale musi się w nas rozkochać. Spróbujemy z tobą sztuczek, kochana. Gagri, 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 gagri. Iho, iho, iho. Babka, musisz wstać! Nie, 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 umarła! A numer mojego konta to... Nie! Spróbujemy, dobra. Cyk, wstała, okej. I nasza misja. To the moon! Ohohoho! Babka Spider-Man! Jak ci się to nie podobało, to spróbujemy czegoś innego. Nie, nie podobało się jej! Dlaczego idziesz do mnie z patelnią? Chciałem ci pokazać coś ciekawego, coś nowego w twoim życiu. I dawaj pół! Let's go! O kurde!
O nie, nie żyjesz! Sama się bijesz, sama się bijesz. Paluszki beskidzkie, to lubię. Nom, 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 nom. Nie, co się stało z jej łbem? What the hell? Babka nas nie kocha, a wręcz nienawidzi, tylko nie to! Ale musimy coś zrobić, żeby babka się w nas zakochała. Więc musimy zrobić miksturę miłości. Dobra, więc bierzemy naszego gara i lejemy do wody, wodzianka. I teraz bierzemy naszego gara i... Ło! Idealnie! Dawaj na gaz! O papa! I teraz tak, nutkę ślązackiego, oj, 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 nutkę tutaj ogórasa i cyk, troszkę ostrości! <laughs> Kość skóry i kość z kurczaka, żeby połączyć nasze serca, to wygląda jak serce, i żeby dołożyć tutaj ostatecznego połączenia to płatki Lexi. Idealnie! Teraz zamiast wina dostaniesz coś specjalnego. Tylko musimy się tego pozbyć. Go, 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 go. Go, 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 go. I przelewamy naszą miksturę tutaj. O, idealnie. I teraz musimy złapać babkę. Idzie do nas, idzie do nas. Nie, tylko nie to. I pół. Dobra, idealnie. Babka leży. Okej, i teraz babkę pompujemy. Go, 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 go. Co się dzieje? Czy teraz w teorii babka jak mnie podniesie? Teraz tak, ona mnie kocha, widzowie, ale nie, nie, żartowałam. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Zawsze jest brzydka, zapomniałam. Walić tą miłość, znajdę sobie lepszego. Gdzie jest Stefan, widzowie? Subskrybujcie kanał!